O, działa. Dobra. Trzeba T N T tu włożyć i będzie działać.
Siema.
To chcę przebijać T P O.
Jaki masz nick?
Uj.
Ladi cztery dwa zero sześć dziewięć.
Zaraz bijam.
No ale jak chcecie przebijać, też coś dajecie, nie? T N T albo coś.
No tak, ja mam kita. Dwa rzucaki.
Jak to może taki. Nie mam czterdzieści, ale bym musiał na inne konto iść.
Mm.
Zaraz sobie pójdę.
Ma ktoś uzumkę tutaj?
Ja.
Hmm.
Czekaj, to ja, ja się z-, z-, zlogam, idę na drugie, na drugie konto, przerzucę przerzucaki i tego będziemy przebijać.
Dobra.
Ze dwóch.
Dobra. Lecimy z tym streamkiem.
O, jestem na streamie?
Jasne, że tak. Tylko muszę jeszcze link do kanału.
Chłopie, będziesz miał normalnie wyświetlenia. On ci da promo.
Ta.
Zapromujesz mnie?
Nie. Ja nie jestem sławny, bo nie gram tu gangstera. Coś takiego.
Ale ile masz subów?
Dobra.
Ile masz subów?
On, on ma sto koła.
czterdzieści jeden.
On, on ma, nie, on ma sto koła.
Właśnie, ja tu mam już trzy przyciski.
No chłopie, wypromuj mnie.
U, u.
Co tam?
Zmień sobie, żebyś nie było dla dzieci, bo nie
Że co?
masz treści przeznaczone dla dzieci i nie można pisać na czacie.
Serio?
Zrobię streama, no.